It's gonna get louder.
Phew. <laughs> No jak tam, mordeńko? Spoko, żartowałem. A w ogóle fajne wdzianko. Kiedy je zdejmiesz? <laughs> No nie bądź sztywniak, zobacz, co znalazłem. Instrukcja. Wszystko tu jest. Przeczytaj dokładnie, a dasz sobie radę. Dawno temu lumki żyły w spokoju i harmonii. Nuda. Aż tu nagle jeden kolo zmienia je wszystkie w mrok lumy. Ważą się losy wszechświata. Oho, oho, nieźle. Wygląda na to, że Globox nawiał z twoimi rękami.
Jak znam tego cykora, to pewnie gdzieś się schował.
Niełatwo go będzie złapać, bo niby czym, nie? <laughs> Taki żart. A, właśnie, zapomniałem powiedzieć, że za każde działanie dostajesz punkty. Pozwól, że ci zademonstruję. Tylko patrz na licznik. Jak tylko zbierzesz punkty, pojawia się wskaźnik i uaktywnia tryb combo. I wtedy zwyczajnie nie ma przebacz, a do tego dostajesz jeszcze więcej punktów. Ale musisz być szybki. Jak przestaniesz nabijać punkty, tryb combo się wyłączy. I jeszcze coś. Za punkty można uzyskać dostęp do ukrytych poziomów, więc nabijaj, ile wlezie. Ta instrukcja to taka bardziej cegła, ale to i owo można w niej znaleźć. Piszą, że żeby skoczyć, trzeba wcisnąć klawisz skoku. Nie no, sam bym się nie domyślił. A żeby zaatakować, trzeba wcisnąć klawisz ataku. Nie no, nie mówcie mi, że ktoś za to wziął kasę.
Dobra, witam was bardzo serdecznie na kanale EJZ, czyli każdy ten skrót już pewnie zna. Teraz od razu powiem, dlaczego jest Rayman trójka, a nie Origins. Z tego względu, że testowałem przed chwilą, właśnie chciałem nagrać odcinek z Rayman Origins, ale coś mi on nie pozwolił, że... Dobra, historyjka dobrze była, fajnie, wszystko bez lagów, muzyczka mi wkurza, więc ją muszę ściszyć. Dobra. Tyle. No i muzyczka. No dobra, <laughs> muzyczka. Co on odwala? Chciałem nagrać Origins Raymana, ale to po prostu lagi były, historyjka na początek była, wszystko dobrze, ale jak zaczynała się rozgrywka, czyli jak ja chodziłem, coś tam robiłem, no to były takie lagi, że po prostu jak wyłączałem nagrywanie, to było wszystko dobrze. No i po prostu nie chciałem już tego nagrywać i wolę z tego Raymana. Jak co też, sorry, że na początek nie było też filmu, czyli tam historyjki jakieś, ale to wam powiem po prostu, że coś tam jakiś typek Przez wypadek coś tam uwolnił jednego mrokluma i przez to się inne mroklumy uwolniły. Mroklumy to są takie jakby czarne stworki, takie jakby muchy, nie wiem jak to inaczej powiedzieć. No i on po prostu się zmienił z jakiegoś tam wielkiego bossa, nie wiem jak to się on nazywał, większego mrokluma, co miał strzelbę i Rayman musiał uciekać. Przez to, a Globox mu urwał przez wypadek ręce. Globox to jest taka żaba niebieska. Oj, Jezu, się zmęczyłem, aż nie wiem czym, ale tym mówieniem. I dobra, zaczynamy w końcu, bo tak teraz przegadałem wszystko. I od razu wielkie sorry, dlaczego nie ma Origins, bo pewnie więcej osób by chciało tą wersję, ale trójka też była bardzo fajna. Ja od razu mówię też, że jest sobota, czyli pora na moją kolej. Aż zapomniałem.
Na pomoc! Policja!
No to sobie wzywaj policję. Tu też są pieniążki. Będziemy mieli więcej na dziewczyny. O. Dobra, tu coś jest? Coś jest? Tu nic nie ma. To takie przejście było. Dobra. Czemu on się tak brzydko odwraca? Dobra. Tutaj nie mam lagów, ale nie wiem czemu na tamtym Raymanie nie mam. Przecież ja aż taki zły sprzęt nie mam. Dobra, cicho.
Jesteś debeściak.
Fajnie, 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 fajnie. I sorry też za
Co? To jakaś paranoja. Piszą, że możesz zapindzialać piórami jak śmigłem.
Oj.
Zapindzialać piórami jak śmigłem. <laughs> Jezu, co za tłumaczenie.
I sorry też, że jak co, ja mówię za szybko. Ale mam nadzieję, że wszyscy mnie wtedy zrozumieli. Nadal mnie ta muzyczka wkurza, co jest.
Globox! Globox! No powiedz coś!
Globox. No dobrze mówiłem, Globox on się nazywa, bo tak się aż zastanowiłem. Hopla, hopla, hopla. Nie, po prostu nie dobija to. Nie to. Tu. Dźwięk. No przecież jest dobrze. Jak co też sorry, że jak będzie za głośno coś, ale przecież bardzo cicho mam ustawione, tylko dwie kreski.
Och ty w mordę! Rada rusałek!
Hopla.
Jak chcesz poszaleć, to nie ten adres. Same pasztety i do tego stare.
No dobra.
Nie no, naprawdę. <laughs> Przełącznik służy do przełączania. Bym się nie domyślił. Boże, kto pisał te brednie?
Tego już za wiele. Chcę, żeby cię wyrzucili, czy co?
Kto to? Co to? Jest tam kto?
<laughs> Podręcznik.
Halo? Halo?
Hej, zaraz, to chyba Globox.
Kik, kik.
Hej, Rayman!
Hej, znajdzie się dla mnie miejsce? Początek gry. Totalna sielanka. O, czuję, że zaraz będzie chryja.
Jest, mamy rączki, czyli możemy bardziej bojować. Bum. I grafika też jakoś nie jest super zadowalająca, ale to wiadomo, gra jest wydana z 2003 roku.
Cześć gwiazdki, cześć przyrodo.
Boże, cicho bądź.
Jak cię zwą, cny kwiatku? Róża? A mnie Globox.
No. Gra została wydana w 2003 roku przez firmę Ale lagi. Ogarnij. Ała. Nie poczekajcie, cięcie zrobię i zaraz wrócę. Dobra, mam nadzieję, że teraz będzie dobrze. Gin, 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 gin. Chyba się zbliżamy do końca tego odcinka, coś zobaczę.
Hej, żółwiku, mogę wejść do środka? Dlaczego? Ha! Stary, włączyłeś światło! Bomba!
No proszę, kto by pomyślał? Znowu się żulia burzy. Widziałeś? Napadli na Radę Rusałek. No to już przegięcie. Po Raymanie dwójce miałem zagrać artystę, który zakochuje się w lasce z wielkimi A gram przydupasa jakiegoś kolesia bez szyi w niskobudżetowej lokalizacji.
Ten to naprawdę ma super teksty. Aha, on jeszcze jest, myślałem, że go nie ma. Wiem, że on w którymś momencie zniknie. Nie, dobra, jeszcze chwila, zobaczę, co będzie, bo już do końca nie pamiętam, co było dalej.
Czas ucieka. Musimy dopaść André, nim dotrze do serca świata.
No dobra, jeszcze chwila. Dobra, jeszcze chwilę pogramy i skończę. Nie wiem, na co mi te pieniądze, jak i tak mi pewnie nie będą potrzebne. Te diamenty, nie diamenty, złoto.
Prędko! Ciemna strona mocy André rośnie. Jeśli go nie powstrzymasz, zacznie rozpowiadać, że jest twoim ojcem.
O, normalnie Gwiezdne Wojny.
No dawaj, no!
No, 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 bo ja tu mam odcinek szybciej. Później ja muszę to renderować.
Skarbonki! Nie jestem jasnowidzem, a jednak czuję, że coś w nich jest.
No, jaka lama.
No, brawo, stary! Uważaj, jeśli André zwycięży, dopadnie Globoxa i zmusi cię do gry na akordeonie.
O Jezu, co to było?
Niesamowite! To odpowiednie słowo. Niesamowite! Poliparapsychometastatycznie niesamowite!
Jezu, jak on mu daje.
Niewiarygodne! Rozbijając skarbonki, otworzyłeś drzwi! To miejsce zaprawdę tętni magią!
Dobra, ja najpierw jeszcze pieniądze. Będziemy mieli na słodycze. Oj właśnie, wczoraj było zakończenie roku, czyli dyplomy każdy, mam nadzieję, że dostał. Że każdy zdał do następnej klasy. Tego... No ja oczywiście zdałem, no to nie będę się chwalił już. Wstrzymaj naciśnięty klawisz w ruchu? Który to? Shift? Nie. Który to jest? Omg. Który to jest? Aha, o Jezu, ale głupie sterowanie. A tym nie mogę? Nie, tym nie mogę. O, Holender. Ale głupie.
Tak jest! Dawaj, dawaj! Moment, ktoś mi coś nawija do ucha. To kierownik produkcji. W imieniu swoim i całego zespołu pragnie przeprosić za tę, cytuję, mało zabawną formę treningu.
No właśnie.
Mówi, że musisz się skupić. Kombinacje uderzeń pomogą ci pokonać mroklumy. Patrz, André! Szybko, strzelaj! Nie mogę cię dłużej osłaniać!
No naprawdę długo, nie?
Ja! Posłuchaj, kurduplu, już niedługo użyję energii serca do stworzenia całej armii mroklumów! A wtedy się z tobą rozprawię! <laughs>
No i właśnie, to czarne coś to mroklumy.
O, a co to takiego? Laserowy detergent, który zmienia łachy w niczego sobie bojowy sprzęcik.
Bojowy sprzęcik! Dokładnie to, czego nam potrzeba! Masz rację!
Rayman, nie! To własność mroklumów. To może być niebezpieczne! Robi wrażenie. Tylko musisz wymyślić, jak to działa.
Dobra, sorry za kolejne cięcie, ale w ogóle wszyscy mi muszą wbić i przeszkadzać. Dobra, najpierw pieniądze. No i jesteśmy teraz takim fajnym super bohaterkiem w zielonym tym wdzianku i mamy takie tornado w łapach. Nie wiem, czy to tornado.
Liczy się każda chwila! Od tego zależy przyszłość gatunku!
No dobra, Boże.
Mam nadzieję, że nie zabrzmiało to zbyt patetycznie.
Ale dużo dostałem, no naprawdę.
Szybko! Jeszcze trochę i André dotrze do serca świata!
Dobra, jeszcze ten poziom, ja chcę ten pokój chociaż już skończyć.
Zaiste, Raymanie. Jesteś
Ciekawe, ile razy to będzie to powtarzał. Ale on później zniknie, no tam spokojnie go już nie będzie. Wy pewnie też byście chcieli, żebym ja zniknął. Ale dobra.
Jej, nieźle! A teraz tak samo, ale bez rąk. <laughs> Spoko, żartowałem.
Jak to się brało? Po cichu jakoś tu się chodzi? No dobra, ja nie rozumiem.
Nie no, człowiek pająk! Tylko nie uszkodź sobie facjatki.
Ja już zapomniałem, jak to się zbiera, że jakoś po cichu trzeba podejść i to zebrać. Tylko już nie pamiętam, jak to się robiło. Jak ktoś by może pamiętał, to może napisać. Bym był wdzięczny. Dobra, pieniądze najpierw. O nie, o nie! Kurde! Nie. My goodness. Jeszcze raz. Teraz. W końcu jest. Udało się. Mogę? Uff.
Jezus Maria, co tu się dzieje? Może trochę ciszej, co?
Spadaj, skarbie! Nie twoja sprawa!
No tam jest. Ej, co jest?
Ten drań André zaszył się w jakiejś dziurze. Musisz go znaleźć.
Zaraz, najpierw tutaj coś jest.
Hej, tak się składa, że tu się pracuje, wiesz?
Oj. Zapomniałem wcisnąć.
Niczego nie przeocz.
Super bohater. O, slagi dostałem. No nie teraz.
Szybko! Znajdź André i zniszcz go!
O Boże, nie. Robię kolejne cięcie, sorry. Dobra, już. Tym razem przesadziłeś, mały kariera przeszła ci koło nosa.
Pędź, Raymanie, pędź, nim ciemność ogarnie cały świat, a z nim wszystko, co dobre i piękne.
Czyli przez to on zostanie tak wywalony. No trochę, no albo śmieszny, śmieszny jest na razie.
Dla mnie on by mógł zostać. Tutaj jest.
Żeby przywrócić równowagę kosmicznych energii, musisz odnaleźć wszystkie luki.
Nie. No nie, znowu. Patrzcie. Nie no, kolejne cięcie, cholera.
Nie rozumiesz?
Dobra, już.
Zbliża się ostateczna zagłada!
My tego chyba nie przyjdziemy. A coś mi już tam Fraps krzyczał, że mało miejsca ma na coś, czyli muszę to szybko zrobić. Jak znowu się tak zdarzy, no to ja już muszę skończyć, no sorry. Rusałka. Ruska bardziej.
Nie daj mu uciec!
To ty, Krystyna?
Nie! Wal się! Serce świata! Tędy!
O mój Boże! To bez dwóch zdań potworne! Andre dotrze do serca, a to oznacza niechybną zagładę!
Dabadap, dabadap, dabadap. Coś słyszę po muzyce, że to już będzie niedługo koniec tego poziomu, mam nadzieję, bo ja muszę skończyć, no bo już mi się ten Fraps wkurza na mnie, że za długo.
Tędy! Według instrukcji możemy iść tędy. Na twoim miejscu dałbym se siana i szorował na casting do Spidermana 2. Przynajmniej łoiłbyś kasę i ludzie przestaliby myśleć, że jesteś moją maskotką.
Spidermana 2. Bardziej do czwórki, można że tak powiedzieć już.
O nie! Andrzej zaraz dotrze do serca. Energie dzielą się. Nadchodzi zagłada!
No nie, jeszcze jakiś pokój, gincie. Szybko, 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 musimy go złapać, ja muszę też skończyć. Oj, nie tam. No już jakiś pokój, zgoduję, że to już koniec będzie właśnie.
Andrzej nie może tam wejść! Szybko! Łap go!
Rayman, tu jestem! Aaaa!
Dobra, no to już jest koniec, widzimy się za tydzień, trzymajcie się, cześć!